Siemaneczko! Z tej strony
Werka, Aferka.
zapraszam Was na długo wyczekiwaną grę, czyli Good Coffee, Great Coffee. Tak, jest to gra tych samych twórców co Good Pizza, Great Pizza, tylko tutaj będziemy robić kawę. A w ogóle, jak Wam się podoba mój strój baristy? Stwierdziłam, że na taką premierę trzeba się wczuć, żeby serwować same dobre kawy. Poprosiłabym Was jeszcze szybko o zostawienie dużej ilości łapeczek w górę pod filmem i wklejcie w komentarzu brązowe serduszko, tak żeby twórcy gry się ucieszyli, że mają tyle fanów z Polski. A teraz zaczynamy. Ja mam tylko nadzieję, że przez tą grę nie będę piła 10 kaw dziennie. Maksymalnie piję 3 i to jest koniec. Szybki łyczek i zaczynamy. Przychodzi do nas nowa postać Maisie. Cieszę się, że mamy nowego baristę w mieście. Jak ją źle będę wymawiała, to możecie mnie poprawić w komentarzach. Ja czytam tak jak widzę, czyli Maisie. <laughs> Coś takiego. Ja też dopiero zaczynam przygodę z kawą. Moja kawiarnia jest po drugiej stronie ulicy, okej. Ona jest na razie dla mnie miła, nie jak tam w Good Pizza, Great Pizza, tamten był od razu dla mnie niemiły, nie? Tak przy okazji, jestem Maisie. Bardzo miło mi cię poznać. Jak się czujesz pierwszego dnia? Strasznie zestresowana jestem, ale naprawdę jestem zdenerwowana. Nawet jak tu teraz to nagrywam, to jestem delikatnie poddenerwowana, bo bardzo czekałam na tą premierę. Szczerze mówiąc, trochę się denerwuję. Pierwszy raz prowadzę kawiarnię. A to ja powiedziałam. Chciałabym spróbować twojej kawy. Może zrobisz mi esperanzo, espresso, espresso niektórzy mówią. No dobra, nie wiem, czy ja sobie poradzę. Ja powiem wam, w kawiarni nie pracowałam. Pracowałam tylko na takich sokach. Robiłam koktajle i soki. Każdy składnik kosztuje fundusze. Im więcej składników użyjesz, tym większy będzie ich koszt. Okej. Najpierw przeciągnij portafilter do młynka. To się tak nazywa? Jejku, no dobra, to przeciągam tu. Teraz musimy kawę chyba zmielić, tak? Nasypać. Dobra, do takiej tutaj piramidki. Teraz upchnijmy kawę. Okej, czyli tutaj takim, nie wiem, młotkiem przybijamy. Gotowe do zaparzenia, świetna robota. Okej, to teraz tutaj, jak to się nazywa? Portafilter. Z powrotem do ekspresu do kawy. A, to jest ekspres. No ja na moim ekspresie po prostu robię klik, tylko dolewam wody i tyle. A, musimy szklankę jej wziąć. Do espresso to taka malutka szklanka będzie. Okej, i tu naciskamy. I się robi espresso, ekspresem się robi. Naciśnij przycisk ponownie, aha, gdy osiągnie linię. Ja klikałam po prostu na tą kawę. Ona chyba już jest niezadowolona, bo jest 50% zadowolenia, ale ja się dopiero uczę, tak? No dobra, i co, to wszystko? A, chyba tak, chyba wydajemy jej na talerzyk tutaj, proszę bardzo, o. Mam nadzieję, że czegoś nie zepsułam. Bardzo duże to espresso w ogóle jest. Wow, chciałabym, żeby moja kawa tak smakowała. Na pewno zdasz test. Jaki test? Test Światowego Stowarzyszenia Kawy, czyli WCA. WC. To bardzo ważny test dla wszystkich nowych baristów. Jestem pewna, że wkrótce dowiesz się więcej na ten temat. Okej, interesujące. Powinnam już iść, moi klienci na mnie czekają. Miłego pierwszego dnia baristo. O nie, zostawia mnie samą. Nie wiem, czy ja sobie poradzę. Proszę, tylko espresso weź.
Cieszę się, że jesteś już otwarty. Uwielbiam próbować nowych kawiarni. No to mam nadzieję, że się nie zawiedziesz na mnie. Idę do pracy, ale potrzebuję espresso. Dobra. Aha, po co ja klikałam co? Przecież wiem, jak to zrobić. Ja już się nauczyłam tutaj wszystkiego. A co ja mam pierwsze zrobić? Czekajcie, tu chyba miałam to wyjąć, tutaj wsadzić. Tak, teraz tu nasypać kawy do tej piramidki. Teraz to ubić. Mocniej ubić. O, dobra, kliknęło. I teraz to wsadzamy tu. Podstawiamy szklankę, no bo... A czekajcie, a tutaj naciskam. Wyciska się kawa. Czekajcie, do zielonego musi dojść. Pyk. Zatrzymujemy i wydajemy. No to kawa espresso jest naprawdę prosta do zrobienia. Proszę bardzo. Baristo, myślę, że to początek pięknej przyjaźni. O, a napiwek zostawiła, bo nie widziałam. Zostawiła czy nie? Ej, on był w Good Pizza Great Pizza też. W sumie tamta chyba też. O, nowy barista, mogę spróbować twojego americano. To jest moja ulubiona kawa. Americano, a latem uwielbiam tonik espresso. Mam nadzieję, że będzie tutaj w tej grze. Dobra, americano i espresso i gorąca woda. Nie, americano to espresso i gorąca woda. Ja źle przeczytałam jak zwykle, ale co? A, filiżankę tu podstawiamy. No czekajcie, no a najpierw od tego mieliśmy zacząć. No właśnie, co my... O, za mało kawy dałam chyba. Czy mogę to odwołać? Czekajcie. Nie, tak nie chciałam. Będzie bardzo słaba kawa, lura. Nie, tak nie chciałam. No trudno. Zobaczymy, co to wyjdzie. Czekajcie, zatrzymamy. No dobra, teraz to tutaj i chyba wodę, tak? Teraz stuknij, aby wybrać dzbanek na wodę. Z ciepłą albo z zimną wodą. No dobra, to wlewamy to tutaj. To się leje? O! O! Dobra, wydajemy mu. Ja nie ogarniam jeszcze, co tu się dzieje. Źle chyba coś nacisnęłam, ale lurę dostaniesz, panie? To najlepsza kawa, jaką piłem od dłuższego czasu. A ej, to może americano nie potrzeba aż tyle tam kawy, co? Ja myślałam, że mu lurę jakąś zrobiłam. <gasps> Czy wy widzicie, kto to jest? Teddy. A to nie jest pan bezdomny z Good Pizza Great Pizza? To jest jego brat bliźniak. Na pewno to jest jego brat bliźniak. Jak masz na imię, kolego, koleżanko, wpisz twoje imię. Werka Aferka. Nie można z przerwą, dobra, będzie tak. Werka Aferka. Nikt mi nie zajął niku? Nikt mi chyba nie zajął niku, chyba że można mieć tutaj podwojone niki. Miło mi cię poznać, Werka Aferka. Dobrze, ja napisałam Werka Aferka. Jestem Teddy. Co sprowadziło cię do miasta kawy? Sama chciałabym wiedzieć. Kawa, no tak. No. <laughs> Zdrowie. No ja też uwielbiam kawę. Czy może być lepsze miejsce niż miasto kawy? Nie może. To miłe, ale będzie konkurencja na pewno. Ale jak dostałeś się do miasta kawy? Samochodem, samolotem? Przeszedłeś pieszo? Zrespiłam się. Nie wiem. <laughs> Wykrzyknik, nie wiem. Nie wiesz, to dziwne. Powinieneś to sprawdzić, Werka Aferka.
Pytam tylko dlatego, że obecnie jest tak duży ruch. Kiedyś tak nie było. Czyli wszyscy bardzo potrzebują kawy, bo mają pewnie dużo roboty i są zmęczeni. Obecnie mam ograniczony budżet, więc nie mam na co liczyć na wymyślenie kawy. Chciałbym wpaść i życzyć powodzenia w kawiarni. O, jak słodziutko, dziękuję. Koniec dnia mamy! Ale się zmęczyłam. Nie no dobra, nie zmęczyłam się, ale no powiem wam, trochę trudniejsza ta gra się wydaje niż Good Pizza, Great Pizza. No dobra, nie chce mi się oglądać reklamy, więc klikam kontynuuj. Kostki... <gasps> Możemy kosteczki lodu odblokować, czyli będzie kawa mrożona. Super, a jakieś ulepszenia mamy pewnie na razie... A nawet nie mogę kliknąć. No nic, to zaczynamy dzień numer 2. Wow. Wiadomości też tutaj będą. Witamy w Coffee News Station, gdzie serwujemy najnowsze i najlepsze kawowe historie. Wow! W dzisiejszych wiadomościach po mieście krążą plotki o nowych baristach. My w CNS nie możemy się doczekać, aby spróbować ich napojów. Dobra kawa to świetna kawa. <laughs> Okej, tutaj zbieramy też jakieś klejnociki, ale nie chce mi się tego oglądać, więc zaczynamy tutaj dzień numer 2. Zobaczymy, jak ja sobie poradzę. Kto to? Karl! Spóźniłeś się, baristo! Próba WCA rozpoczyna się wkrótce. Otworzyłem kawiarnię 2 tygodnie temu, aby poćwiczyć na wszelki wypadek. Co grozisz mi tutaj? O co ci chodzi? Dobrze dla ciebie. Ponieważ jesteśmy nowi, nasze kawiarnie są w fazie próbnej. WCA przetestuje każdego z nas, aby sprawdzić, czy spełniamy miejskie standardy kawy. Jeśli zdamy, nasza kawiarnia zostanie. Okej, a jak nie, to zawijamy interes i wracamy do robienia pizzy, nie? Czy wybrałeś już nazwę kawiarni? What? Nie wybrałam! Jak ja mam ją nazwać? A mogę później ją nazwać? Mam nadzieję, że można, bo kliknęłam OK, a wy w komentarzu napiszcie mi nazwę do mojej kawiarni, bo szczerze nie potrafię na razie nic wymyśleć. Dobra, Karl tutaj mówi, o, to mi się podoba, super nazwa, tylko ja nic nawet nie wpisałam. Moja kawiarnia to po prostu kawiarnia Karla. Oryginalnie, naprawdę, oryginalnie, okej. Wyszukałem prawie wszystko, co można wiedzieć o kawie. Czy wiesz, że kawa rośnie na drzewach? Ziarna kawy to nasiona owoców wiśni. Spoko. Wiedziałam to, oczywiście, że tak. Mogę spróbować jednego z twoich napojów? No wiesz, do badań. Wezmę espresso. O, konkurencja chce ode mnie tutaj kawę. No dobra, dobra, poczekajcie. Ja się nauczę tego, dobra. Tu trzymamy, robimy większą tutaj kopę kawy. Oj, przekroczyłam trochę, zmarnowałam składniki. Naciskamy. Wkładamy tutaj szklaneczka, pyk, pyk, pyk i lecimy espresso. Espresso, niektórzy mówią tak. A, bo bym przelała. Dobra, nacisnęłam, ok. Dajemy mu, proszę bardzo. Pij na zdrowie. Podręcznikowy napój, imponujące baristo. Ogólnie espresso się powinno podawać ze szklanką wody. Dziwne, że tutaj tego nie dodali. Chwila, która godzina? Zarezerwowałem pokój w bibliotece Rozety do nauki. Nie mogę się spóźnić.
Jakiej bibliotece? Po co ci biblioteka? Czy to był Karl? Niedawno byłam w jego kawiarni. Jego napoje są naprawdę dobre jak na nowego baristę. <laughs> Nie piłaś jeszcze mojej tutaj kawy. Spróbujemy twoich. Poproszę jedno mrożone americano. Okej. Sama jestem ciekawa. Zacznij od espresso w małej filiżance. No dobra. Używaj szklanych kubków do zimnych napojów. A, te kubki, dobra, te są większe. No dobra, to czyli espresso, tak? Najpierw. Dobra, to wsypiemy tutaj do... No, może być. Trochę za mało. Co tam? Co to tutaj wykrzyknik? Aha, kawa mi się chyba skończyła. Zobaczcie, tam się uzupełnia w tle. Trochę zasłoniłam wam, ale się uzupełniła kawa. Dobra, tutaj robimy tak. A! Bo się wyleje. Dobra, naciskamy. I to chyba wlejemy potem do dużego kubka, tak? Dobra, stop. A, no właśnie, no bo jakbyśmy sam plastikowy kubek tam podstawili, to pewnie by się stopił od gorąca. No dobra, i co teraz? To wlewamy tu? Kostki lodu dajemy? Nie, co ona chciała? Jedno mrożone americano, czy ja bym dolała tu wody trochę. Jak to tej wody się nalewa? O tak? I to będzie lura straszna, to będzie lura, nie kawa. Dobra, i te kostki lodu ja bym tutaj dała, nie wiem ile, z 4? Ja bym tak to podała, nie wiem, nie mam tutaj instrukcji. Dla mnie to jest mrożone americano. Mam nadzieję, że będzie ci smakowało. Możesz zostać moim nowym ulubionym baristą. No proszę, no ale to nie było trudne, no. Słyszałam, że w mieście jest nowa kawiarnia. Nieźle, wezmę espresso, no dobra. No dobra, kliknęłam przez przypadek, co? Ale na szczęście nie straciłam zadowolenia. Szybko, pach, my już wiemy, jak to robić. Trzymamy, pach, kopiec kreta robimy, pyk. Naciskamy tutaj stempelek. Cięższe sterowanie trochę jest. Tutaj tak, espresso, naciskamy. Espresso to ja mogę robić, bo już umiem. Ale stop, tu musimy się skupić na tym. No i co? I wydajemy. Proszę bardzo. I napiweczek. No, 2 dolarki na piwku. Przepyszne. Od teraz to będzie moja stała kawiarnia. I co? I tylko espresso będziesz piła tutaj? O! Wezmę mrożoną wodę. To jest kawiarnia, chłopia. Co? Mrożona woda? Co? Przyszedł na kawę, a będzie wodę mrożoną jakąś brał. Z kranu mogłam mu nalać, to bym nie straciła. Ej, nie wyleję teraz? Czekajcie, ile kostek lodu mam dać? Dam z 4. Ej, chyba mam full w szklankę, to chyba nie mogę już. No dobra, mrożona woda, jedna dla pana. Pan chyba bardzo spragniony jest. Ej! Jak można zepsuć tak proste zamówienie? No co ty zamówiłeś? Wezmę mrożoną wodę. No o co ci chodzi? Za mało kostek lodu? No nienormalne. Przychodzi do kawiarni, jeszcze wodę zamawia i niezadowolony jest z mrożonej wody. Co to w ogóle ma być? No dobra, zarobiliśmy całkiem sporo. Całe 9 dolarów. Co ja gadam. I możemy odblokować nowy składnik, czyli pełne mleko. Okej, za 40... Dobra, stać mnie. To mogę kupić. Czy coś ja jeszcze mogę tu zrobić? No niestety nie mogę. Wszystko poblokowane mam, więc pewnie to jakiś samouczek jest. No to co? Zaczynamy dzień numer 3.
Zobaczymy, kto mnie dzisiaj odwiedzi. Może nowy barista. A nie, czekajcie, najpierw wiadomości, no tak. Sędziowie WCA zostali wybrani. W tym roku nasi nowi bariści będą oceniani przez mistrza baristę Maxa Schomera, profesorkę smakologii Judy Bean oraz kawowego celebrytę Oscara Brumena. Ktokolwiek to jest. Ekspert od ziaren kawy Joe Caldi nie dołączy do nas w tegorocznych testach, ale życzymy mu powodzenia w badaniach rolniczych za granicą. Dobra kawa, świetna kawa. Dobra, nie oglądamy, bo nie chcę tutaj marnować waszego czasu, wiecie. I zaczynamy dzień numer chyba 3. No właśnie, dzień numer 3. Benji, jesteś właścicielem tego miejsca? Słyszałem o tobie, a ja cię pierwszy raz na oczy, chłopie, widzę. Mam na imię Benji, tworzę aplikację dla Cafe Tap i mam sklep Expresso, okej. Niedawno kupiłeś mleko w aplikacji Expresso, nie ma za co. Aha, czyli to jego aplikacja, okej. Zauważyłem, że nie masz dzbanka na mleko. Nie martw się, jestem tu po to dla ciebie, żeby to naprawić. Potraktuj to jako prezent dla mojego nowego klienta. Nie ma za co ponownie. Spoko, ja bym sobie w Pepco ten dzbanek kupiła za 2 złote tam. Ale jak za darmo, to za darmo, nie? Teraz możesz robić latte. Zrób mi jedno, dobrze? Nie, ja nawet nie wiem. To nie jest fizyka jądrowa, to tylko espresso i spienione mleko. Dobra, to jakoś sobie poradzę. Latte i espresso i spienione mleko. Zacznij od zaparzenia espresso. What? Od zaparzenia espresso. Co mnie tu na mleko kieruje? No czemu? Co, mam mleko tu wlać? A, bo pewnie a, to jest spieniacz do mleka. Dobra, i jak to trzeba zrobić teraz? Moment. Aby dodać powietrze, umieść dyszę parę tuż nad powierzchnią mleka. Przesuń dzbanek w górę i w dół, aby ikona... Aha! Coś takiego? A, do góry muszę dać, dobra. To się pieni, czy nie pieni się? To działa? O! O! Dobra, ja za wysoko po prostu robiłam. No, kiedy linia osiągnie żółtą strefę, coś tam mieszać. Aby wymieszać, zanurz dozownik coś tam w głębiej. No dobra, no. A, i teraz tu się miesza. Okej, czyli to tak wypośrodkować trzeba. No to jest ciężkie, wam powiem. No dobra, no i mam przecież już. Przeciągnij dzbanek w dół. To będzie strasznie ciężkie z tym mlekiem. Nie wiem, czy ja sobie z tym poradzę. Dobra, ja pierwszy raz w to gram. Nie mogę tego poprawić, przecież to za mało jest. Czekajcie, gdzie tu śmietnik? Na pewno jakiś... No nie ma śmietnika tutaj? No moment, ja chcę jeszcze raz. No nie, tak nie chcę. No.
No i lura znowu jakaś będzie, no trudno, no nie moja wina, no. Za krótko przetrzymałam, a nie mogę tej kawy wylać gdzieś.
Hello there.
Czekajcie, co on chciał? Latte. A w jakim kubku się latte podaje? Może w tym? Dobra, robimy w tym. Nie umiem, ale poradzimy sobie. Teraz to tu. To jest latte? Nie wiem, dla mnie to cappuccino jakaś jest, nie mam pojęcia. No dobra, chłopie, uczę się dopiero, tak? Czy to najlepszy napój, jaki kiedykolwiek piłem? Nie, nie jest.
Bruh.
No przykro mi, no chłopie, uczę się dopiero. No samouczek mi nie pomaga. Uf, korki są dzisiaj kiepskie. Dotarcie tutaj zajęło całą wieczność. Mogę dostać latte? Nie, nie możesz dostać latte. No nie. I znowu to spienione mleko, najgorzej. Dobra, zacznę jeszcze raz od tego mleka. Moment. Tu, tu. A, tu nalewamy do końca. Dobra, teraz tu na tą wajchę. Był śmietnik jednak. Widzieliście? Na chwilę się wyłonił. Dobra, spieniamy to mleko. O, leci, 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 czekajcie. O. Stop. Nie wymieszałam jeszcze. Halo. Dobra, wyrzucam to, bo zwariuję zaraz. Jeszcze raz to mleko. Tu mi cały czas przekręca się ten ekran. No. Jeszcze raz. Mleko. Spieniacz. I teraz tak na środek trochę, bo jeszcze trzeba było wymieszać to. O, leci, leci, leci. No dawaj, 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 dawaj. Klienci czekają. Dobra, teraz tu na samą górę. I chyba jest gotowe. Tak mi się wydaje. Dobra, i espresso teraz. Czyli to tu. Żeby się nie pomylić. Tu trzymamy. Dobra, tak. Teraz stempelek. Zaraz kawę uzupełnię, poczekaj. O, tu uzupełniamy kawę automatycznie. To już możemy espresso robić. Może latte będzie w innym kubku, co? Bo ja podałam w filiżance, a może to w plastikowym kubku trzeba podać. Dobra, stop. A! Dobra, nie przelałam. Czyli to tu. I ja bym dała teraz ten kubek. To. I ja bym dała tak, espresso i mleko. No i chyba mamy latte, nie? W takiej większej szklance. No mam nadzieję, że teraz będzie ok. Widzicie? Ten napój był zdecydowanie wart podróży. No i bardzo się cieszę. Zmęczona już jestem tą grą, naprawdę jest strasznie ciężka. W sklepie spożywczym skończyło się mleko. Możesz mi podgrzać trochę w filiżance z espresso z boku. Ok, czyli osobno espresso i osobno mleko w filiżance. No dobra, to zacznijmy od prostszego, co już wiem. Czyli espresso.
Okej, to ubijamy. Ubite? Ubite. Teraz to. Espresso i tak miało być osobno. Dobra, trzymamy. I zaraz zrobimy mleko osobno. Dobra. Stop! Czyli to jest gotowe. I co ona jeszcze chciała? Możesz mi podgrzać trochę w filiżance. Dobra, to tak w takim razie mleko... Czekajcie, mleko tu. Spieniamy tylko, czy podgrzewamy? No nie, no czemu tego nie mogę ponowić? No i muszę wyrzucić to mleko, ja będę stratna tutaj cały czas. Jeszcze raz. Jak podgrzać to mleko? Czy ja je mam spieniać też? O, czekajcie, teraz się podgrzewa. Dobra, bo to jest temperatura. Czyli na samą górę wystarczy to zrobić. O! Jest git. A! Uff, dobra, bo by była za gorąca. Do filiżanki to mleko. O! I espresso osobno. No dobra, to wydajemy to i to. Zobaczymy, czy jest ok. <laughs> Udało się. Znalazłam swoją ulubioną nową kawiarnię. Dzięki, baristo. No jest stresik, jest. Już nie chce mi się ich przyjmować. Jesteś nowy, co? Wiesz, jak zrobić americano? A, no wiem, jak zrobić americano. Pewnie, że wiem. Pamiętam, doskonale pamiętam. Espresso. <laughs> Jedyne, co mi wychodzi, to to espresso, nie? Dobra, ubijamy. To tutaj. Słyszę, że Riku śpiewa sobie wesoło w pokoju. No co, nie ubiłam dobrze tego? Czemu nie mogę tego wsadzić? Halo! O, dobra, teraz się kliknęło. Filiżaneczka. Nalewamy. Americano w jakim kubku się podawało? Dobra, stop. W filiżance? Dobra, podamy w filiżance. Ja zawsze jak w kawiarniach dostaję, to dostaję w filiżance. Czekajcie, to odstawimy tu na bok. To... Halo? O, kubeczek tu. I teraz tak, shot espresso i gorąca woda do końca. I stop. Dobra, podajemy tak. Proszę bardzo, powinno być git. Jesteś baristą moich marzeń. No i udało się, mamy koniec trzeciego dnia. Ciężka gra. Na pewno jest cięższa niż Good Pizza Great Pizza, ale bardzo mi się podoba. Uczy, dużo uczy. I co, jestem stratna? Nie, na szczęście zarobiłam 8,69 dolarów. Nie jest to dobrze, ale też nie jest to źle. Dopiero się uczę. Co? O! Możemy tutaj sprawdzić, co mamy. Dłuższe dni. Maskotka kawy też nam będzie tutaj tańczyła. Cierpliwi klienci. Wydłuża czas oczekiwania klientów i to sobie na pewno wykupię. <laughs> Tak. Pomaga odmierzać napoje, wskaźnik kubka. Wyposażenie, co mamy tutaj? Lepsze takie tutaj do kawy, do zmielenia, ale na to nas jeszcze nie stać. Ekspres do kawy. Tego na razie też nie potrzebujemy i dekorację sklepu.
A, no takie, no szyld spoko z tymi kawami. Półeczki. Na razie bieda trochę. Stołeczki tutaj. A, jeszcze podłogę możemy zmienić coś. A jest ten automat z kulkami, czy jeszcze nie ma? A przepisy? A nie, to jest to. A zobaczmy, jak tutaj doładować te kryształy. Jeszcze to mnie ciekawi. O, za darmo to jest? Nie, to nie jest za darmo. Za 5 zł jest. Tutaj możemy jeszcze jakieś pakiety kupić, ale myślę, że na razie sobie to O, słodkie lato, urocze, ramki jakieś tutaj piękne. Na razie myślę, że zakupy w sklepie sobie darujemy, bo będziemy musieli oszczędzać na nowych dodatkach. No to co? Chyba w tym miejscu kończymy. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie tutaj pod filmem dużo łapeczek w górę, a ja Wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!